Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże. Dziś przypada liturgiczna uroczystość świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. Znamy to imię i tę postać od dzieciństwa, z naszych domów, z katechizmu, z ołtarzy świętego Józefa i figur w naszych kościołach. Wzywamy Jego pomocy w chwilach trudnych naszej ziemskiej wędrówki. Jego hebrajskie imię Józef lub Jehosef, które jest skrótem od Jahwe, Bóg i czasownika Jasaf, pomnożyć, dodać, oznacza w języku polskim Bóg pomnożył, Bóg dodał, niech Bóg pomnoży. Józef pochodził z królewskiego rodu Dawida. Wykazuje to święty Mateusz w genealogii przodków opiekuna Jezusa. Mimo wysokiego pochodzenia nie posiadał żadnego majątku. Na życie zarabiał stolarstwem i pracą jako cieśla. Zdaniem świętego Justyna, który żył bardzo blisko czasów apostołów, Józef wykonywał narzędzia gospodarcze i rolnicze. Właśnie te, przy których Jezus w swoim wieku młodzieńczym pomagał swemu przybranemu ojcu. Ksiądz Janusz Stanisław Pasierb tak opisuje warsztat cieśli Józefa. Drewno i żelazo i światło jak przy torturach lub egzekucji nocą, osłonięte od naszej strony dłonią dziecka, w której już krew świeci. Kiedy Józef dowiedział się, że Maryja oczekuje dziecka, wiedząc, że nie jest ono jego, postanowił dyskretnie usunąć się z życia Maryi, by nie narazić jej na zhańbienie i obmowy. Prowadzony jednak przez anioła w tajemnicę, wziął Maryję do siebie. Włoski malarz renesansowy Bernardino Luini namalował fresk w kościele Santa Maria della Pace w Mediolanie, który zatytułował Sen świętego Józefa. Na pierwszym planie malarz umieścił anioła ukazującego się śpiącemu Józefowi. W głębi widać postać Maryi, która siedząc pochyla się nad przyborami do szycia. Święty Józef śpi oparty na drewnianej ławie. Anioł ze złotymi skrzydłami i w powłóczystej białej szacie zwraca się do Józefa. W lewej ręce trzyma białą lilię, zupełnie jak w scenach ukazujących zwiastowanie Maryi, a prawą wskazuje na niebo. Anioł przekona Józefa o niewinności Maryi i ten wziął ją do domu.
Podporządkowując się dekretowi o spisie ludności, Józef udał się z brzemienną małżonką do Betlejem, gdzie urodził się Jezus. Po nadaniu dziecku imienia i przedstawieniu go w świątyni, w obliczu prześladowania uciekają wszyscy troje do Egiptu. Po śmierci Heroda udają się do Nazaretu. Po raz ostatni święty Józef pojawia się na kartach Pisma Świętego podczas pielgrzymki z 12-letnim Jezusem do Jerozolimy. Tam Jezus po raz pierwszy zaczął otaczającym go uświadamiać swoje posłannictwo. Zauważmy, że w opisie ewangelicznym dwa razy jest użyty termin ojciec, ale za każdym razem w inny sposób. Najpierw Maryja mówi do Jezusa: Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Józef był tylko ojcem przybranym. Znamy całą historię związku Józefa z Maryją i ewangeliści, którzy pisali o tym wydarzeniu, też o tym wiedzieli. I tu pada zaskakująca odpowiedź małego Jezusa. Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Odpowiedź Jezusa nie dotyczyła świętego Józefa, lecz Ojca, który jest w niebie. Boga Ojca, który jest jego Ojcem. Ale bliska więź poprzez związek prawny świętego Józefa z Maryją uczyniła go ziemskim opiekunem Jezusa, głową świętej rodziny. Chrześcijanie od początku tak wierzyli i nadal tak wierzą. Z czasów, kiedy Jezus występował w roli nauczyciela, nie ma już w Biblii żadnej wzmianki o Józefie. Prawdopodobnie wtedy już nie żył. Miał najpiękniejszą śmierć i pogrzeb, jaki sobie można na ziemi wyobrazić, gdyż byli przy nim w ostatnich chwilach jego życia Jezus i Maryja. Może dlatego tradycja nazwała go patronem dobrej śmierci. Ojcowie i pisarze Kościoła podkreślają, że do tak bliskiego życia z Jezusem i Maryją opatrzność wybrała męża o niezwykłej cnocie. Dlatego Kościół stawia świętego Józefa na czele wszystkich świętych. O Józefie pierwszy pisał Orygenes, chwaląc go jako męża sprawiedliwego. Święty Jan Złotousty wspomina jego łzy i radości. Święty Augustyn pisze o legalności jego małżeństwa z Maryją i o jego prawach ojcowskich. Święty Grzegorz z Nazjanzu wynosi godność Józefa ponad wszystkich świętych. Z pisarzy późniejszych o świętym Józefie pisali święty Albert Wielki, święty Tomasz z Akwinu, święty Bonaventura i wielu innych. Żyjący w XV wieku święty Bernard ze Sieny wprost wyrażał przekonanie, że święty Józef osobnym przywilejem Bożym, tak jak Matka Najświętsza, został wskrzeszony i z ciałem wzięty do nieba oraz że już w łonie matki został oczyszczony z grzechu pierworodnego.
Kochani, wielką czcią do świętego Józefa wyróżniała się święta Teresa z Avila, wielka reformatorka Karmelu, żyjąca w XVI wieku. Twierdziła wprost, że o cokolwiek prosiła Pana Boga za przyczyną świętego Józefa, to zawsze otrzymywała i nigdy się nie zawiodła. Wszystkie swoje klasztory fundowała pod jego imieniem. Jego też obrała za głównego patrona swoich dzieł. Doroczną uroczystość świętego Józefa obchodziła bardzo bogato, zapraszając najlepszych kaznodziejów, orkiestrę i chóry, dekorując świątynię, wystawiając najbogatsze paramenty liturgiczne. Do szczególnych czcicieli świętego Józefa zaliczał się również święty Jan Bosko. Stawiał on Józefa za wzór swojej młodzieży. W roku 1859 do modlitewnika, który ułożył dla swoich synów duchowych, dodał nabożeństwo do siedmiu boleści i do siedmiu radości świętego Józefa. Napisał też czytanki o świętym Józefie. Miesiąc marzec co roku obchodził jako miesiąc świętego Józefa, czcząc go osobnym, codziennym nabożeństwem i specjalnymi rozważaniami. Kochani, wspominając dzisiaj świętego Józefa, oddajmy mu cześć i uczmy się od niego postawy wierności Bogu, tak potrzebnej dla naszych rodzin i dla nas samych. Uczmy się wierności cichej, milczącej, bo taki był święty opiekun Jezusa i Maryi. Szukając w naszych czasach modelu autentycznego chrześcijaństwa, warto zatrzymać się przy świętym Józefie. Może dla niektórych wydaje się być anachroniczny, ale on posiadał istotne cechy, które są potrzebne dla każdego głębokiego chrześcijańskiego życia. Siostry i bracia, słyszymy dzisiaj fragment listu świętego Pawła do Rzymian, który nam wskazuje na Abrahama i jego wiarę. Właśnie Józefowi zawdzięczamy ten model wiary, który jest potrzebny nam wszystkim. Wiara dojrzała, rozumna, zajmowanie odpowiedniego stanowiska wobec cudu pojawienia się na tej ziemi Boga. Wiara, która łączyła się z rozmodloną nadzieją. Często mówimy, że wiara wyprzedza nadzieję. Bywa i odwrotnie. Jest czasem nadzieja, która nie określa jeszcze przedmiotu jak wiara, ale która nas ku niemu pociąga. Bóg jest dla nas często Bogiem naszej nadziei, do którego się modlimy. Potem dzięki modlitwie poznajemy Go w wierze, tak jak poznał Jezusa Józef, który czekał z całym narodem izraelskim pełen nadziei na przyjście Mesjasza.
I wreszcie Józefa przepełnia najważniejsza cnota, która powinna charakteryzować nas wszystkich chrześcijan. Miłość. Miłość ma w sobie rys nadprzyrodzony wynikający ze spotkania z Chrystusem. Miłość chrześcijańska to miłość gotowa na poświęcenie, usłużenie bliźniemu, aż po ofiarę z życia łącznie. Kto chce zgłębić proste życie świętego Józefa, życie rzemieślnika, bo taki był dzisiejszy patron, ten zobaczy, że u niego po prostu dzień za dniem był praktyczną realizacją tej wielkiej miłości, która rodzi się z Boga. Kochani, właśnie tego nam najbardziej potrzeba. Rozmodlonej nadziei, poznającej coraz głębiej Chrystusa wiary i wypływającego z tego czynu miłości służebnej. Módlmy się przede wszystkim o to, by Bóg przydał nam wiary, nadziei i miłości, bo to jest fundament naszego chrześcijańskiego życia. Pomódlmy się dzisiaj za tych wszystkich, którzy pracują, aby poprzez pracę dochodzili do wolności, aby ta praca dawała im radość. Prośmy Boga, aby rozumieli, jaki jest związek miłości z pracą, a przede wszystkim, aby poznawali miłość Boga, który ten świat stworzył i przypomina nam, że jesteśmy po to, by ten świat tworzyć dalej, ale tworzyć dla Jego woli, dla Jego królestwa. Ma to być królestwo sprawiedliwości, pokoju, miłości, w którym czcimy Boga i drugiego człowieka, okazując sobie wzajemny szacunek. Módlmy się także o to, byśmy coraz głębiej rozumieli, jaki jest związek naszej codziennej ofiary ze sprawowaną ofiarą krzyżową Jezusa Chrystusa. Święty Józefie, oblubieńcze Bogurodzicy Maryi, opiekunie rodzin, Twojej ojcowskiej opiece powierzył Bóg swojego Syna i Jego niepokalaną Matkę. Z największą miłością wypełniałeś obowiązki troskliwego Ojca i opiekuna Najświętszej Rodziny. Powierzamy Ci nasze rodziny, nasze prace, radości i cierpienia. Powierzamy Ci naszych rodziców, dzieci i wnuki. Prowadź Jezusa do naszych domów i pomóż przyjąć Go do naszych serc. Uproś łaskę miłości, zgody i pokoju, aby nasze rodziny osiągnęły szczęście doczesne i wieczne. Amen.
Boże nasz, Boże nasz, nie opuszczaj ze nas, bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas. Bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas.